Car for sale. Był jakiś update, nie? Siema, odbierz śmieci sobie. Co się dzieje, ty? A bo tu się jeszcze kompilują te shadery. Ty, ale nie mogę stąd wyjść w ogóle? Aha, nie mogę, dobra. Zbierz, co mam zrobić? Odbierz śmieci, naciśnij to, aby otworzyć panel szkoleniowy. Dobra, spoko, biurowe śmieci. Można się ich pozbyć rzucając. Co? Open, close, dobra. Był jakiś update i mi się też skasował safety. Nie wiem czy też w sumie dlaczego. Dobra, zbieraj śmieci, wyczyszczono, doświadczenie. Ja nie lubię, jak tak się wszystko zacina, no stary, co jest grane? Halo! Tak jest Unreal, nie? Czemu ludzie nie robią gier w Unity? Ja tego nie potrafię zrozumieć. Rzucić, dobra, co my tu jeszcze mamy? Tutaj coś mamy? Okej. Tu zbieraj śmieci, brud, syf, dobra, spoko, pozbierane. I tu jeszcze krzesełko. No i co, wszystko? Chyba wszystko, nie? A jeszcze te deski, pa. Cyk, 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 dostajemy doświadczenie. I to jest to, co tygryski lubią najbardziej. Okej, mamy. I co dalej? Teraz potrzebujemy nazwę dla firmy. Aby zmienić nazwę, należy otworzyć komputer znajdujący się w biurze. Otwórz. Gdzie jest mój komputer? Tu jest mój komputer. Komputer. Strona internetowa, ulepszenia, reklama galerii, ulepszenia. Gdzie to jest? Halo. A tu jest chyba, nie? Dostosuj. Teraz potrzebuję nazwę dla twojej firmy. Podpisać. Halo. Podpisać. A tu jest nazwa, ja? Tu nie kupuj. Dobra, zrobimy tutaj nie kupuj. Oczywiście musi być różowy napis. Rozmiar niech będzie... Czekaj, bo mi J zniknęło. Tu nie kupuj. Bo mi J zniknęło. Szerokość. O, tak może być. Aktualizuj, zadychę. No i wszystko. Mam jeszcze 8000 dolarów. Aktualizuj. Wyjdź stąd. Podpisać tu nie kupuj. Biuro musi być otwarte, okej. Gdzie to się otwiera? Tutaj się otwiera, nie? Ja, to muszę stąd wyjść. I teraz, moi drodzy, podchodzimy tu. Otwieramy. A czemu nie mogę? A już mogę wyjść, dobra. Tu nie kupuj! I co dalej? Zakończyłeś pracę biurową, jedź do okolicy i kup samochód. Informacja, do szybkiej podróży możesz skorzystać ze przystanków autobusowych. Tutaj się tyle pozmieniało, że ja w ogóle tej gierki nie pamiętam. Ona była taka pusta, taka... Chcesz kupić u mnie auto? Czemu to się tak zacina? Unreal. Ale ja nie mogę wchodzić. Czemu to jest takie 3D? Ja nie mogę tak wchodzić, to ja nie wiem w ogóle, o co chodzi, nie? Nienawidzę, jak ta gierka się tak zacina. Gym Simulator 24. Dobra, wejdźmy teraz. Tutaj mamy tak, biuro, sąsiedztwo, centrum miasta, port, plaża, karawana. Są one otwarte w określone dni tygodnia. Możesz znaleźć tam różne modele samochodów. W sąsiedztwie można znaleźć samochody na sprzedaż. Przystanek zakupu dom. Dobra, okej. Jedziemy. Co to za auto? Bus. Podróżowanie. To chyba taki stary sam przyjechał, nie? Znaczy nie sam, tylko ten. Ikarus. Tutaj wszyscy mają auta na sprzedaż, człowieku, ty. Co tu jest grane? For sale. Ile to kosztuje? Dom. 60 tysięcy? Nie mam tyle kasy na razie. Czy to się może skończyć, przestać zacinać? Czy co się dziejesz? Tutaj mamy jakąś ładę, zobacz. Siema, rozmawiać. Możesz zobaczyć wszystkie szczegóły samochodu. Niektóre mogą być ukryte, dobra, następny. Możesz sprawdzić, dobra. Dobra. Aby móc zobaczyć szczegóły samochodu, musisz otworzyć umiejętność ekspertyzy. Cześć, jeśli szukasz samochodu o wysokiej wydajności i na drogiej cenie, nie szukaj dalej. Mój samochód kosztuje 3581. Niestety nie chcę negocjować ceny. Targuj się, spójrz na samochód.
No taki sobie muszę ci powiedzieć. Nie wiem, czy to sprzedam, czy też nie. Znajdź samochód w okolicy i kup go. Skrzynia automatyczna, rok 1973, ty. To jest niemożliwe. Okej, tu jeszcze nie wiadomo, ponieważ nie mamy tej ekspertyzy. Tu jest w ogóle jakiś samochód z tego, nie? Z UPS-u. Może takiego z UPS-u sobie kupimy, albo takiego traka, patrz tego. Rozmawiać. Obecny kolor 9,7. Jak się masz? 6,9. O, patrz. Tego bym mógł kupić, nie? Zamiast negocjować cenę, być może możemy omówić opcję płatności. Spójrz na samochód. No nie wiem. Wydaje mi się, że na razie nie. A ty? Co tam? Ten chłop jest w transie. Ten chłop jest w transie. Ja nie wiem, o co chodzi z tym chłopem w ogóle. Siema. 96 7645, to nie. Wiecie co, ja chyba sobie kupię tego pierdka. Ewentualnie przejdziemy się tam jeszcze dalej. Ja tam widziałem, że tam kobiety mogą sprzedać jakieś samochody. Tutaj, patrz, ta może mi sprzedać samochód? Chyba potrzebuję na życie. O, ty się wydajesz sympatyczna. Widziałaś? Ty się wydajesz sympatyczna. Rozmawiać. Obecny kolor, automatyczna 2006. 12 koła. No przecież mnie nie stać na taki samochód. Ty, tu stoi ten sam samochód, ale patrz, on jest cały brudny. Ile ty chcesz za tego pierdka? Ja ci mogę dać 2 koła za niego i go sam se umyję. Na pewno nie, tam jest czysty. 3187, ty. To wygląda tak samo, a jest czyściutki. A wiadomo, że człowiek kupuje oczami, nie? Tu jest w takim kolorze, w takim się sprzeda. Ty, ziomek, chyba chcesz za drogo za ten samochód. Siema. ESP, zestaw driftowy. O! Możesz odblokować umiejętność targowania się. Możesz otworzyć, odblokować umiejętność, aby zobaczyć uszkodzenia samochodu i okej. A jak ja to mam odblokować? Czy to się gdzieś tutaj wchodzi? Mój profil? Nie, tutaj nic nie ma. Dobra, wiecie co? Ja chyba sobie kupię ten samochód. No on najsensowniej wygląda póki co. Bo te to są takie stare pierdy, więc ja kupuję od ciebie. Ty wyglądasz spoko. Nie zatwierdzono. Skrzynia biegów. Uszkodzony, pomalowany, ESP, nitro. Dobra, kup, targuj się. Nie da się? Nie mam dużej elastyczności cenowej. Spójrz na samochód. Dobra, kupuję. Złapałeś świetną okazję. Ciekawe, czy będzie się dało tym jeździć w ogóle, nie? Bo jak się nie będzie dało, no to będzie lipa. No i co teraz? Samochód wchodzić. Dobra, wchodzimy. Tutaj możesz zobaczyć wszystkie opcje związane z samochodem. Okej, następny. Tutaj możesz zobaczyć, dobra, silnik. Dobra, chodzi. A mogę otworzyć maskę? Ja mogę, patrz, panel samochodu, naprawa 1, naprawa 2. Nie mogę. Przenieś samochód do pierwszego obszaru naprawy. Nie, nie. Ja sam wychodzę, ja się chcę tym autem przejechać. Silnik. Wyjdź z samochodu, zmień widok. Ty, on jeszcze... Cenione są samochody z szyberdachem. Ślepia? A lights, okej, ślepia. Lewy kierunkowskaz, prawy kierunkowskaz, wszystko działa? Nie widzę, nie widzę chyba. Chyba nie działa. Światła awaryjne nie działają, klakson nie działa, alt nitro. Co się dzieje z tym autem? Ty lala! Patrz, jak ja tu mam auto! Jadymy. Patrz, tu jest normalnie nitro, ty, pato. Patrz go.
Ja nie mogę, ty! Drifty! Ja tu normalnie driftem mogę iść. To już chyba będzie mój samochód. Ja go nie chcę sprzedawać. Obszar lakierowania samochodów. Patrz. Jak bokiem poszedł, ty! Ale tu się wszystko zacina. A ile tego nitro jeszcze jest w ogóle? Nie ma już. Kończyło się. No to przyszły właściciel sobie będzie musiał tutaj... <laughs> Jak on zaczął hamować, ty! No to przyszły właściciel będzie... Mogę ludzi potrącić? Nie mogę chyba. A ciebie? Nie mogę. Dobra, jestem tutaj, siema. Przyjechałem. Aby móc sprzedać samochód, należy zaparkować na parkingu biurowym. Następnie musisz udać się do komputera, dobra. To ja se stanę tu i wysiadamy. No fajny samochód, ale niestety muszę go sprzedać. Idziemy do kompa i co my teraz tutaj mamy? Strona internetowa, serwis holowniczy, zdjęcia, a muszę też zdjęcie, muszę chyba też zdjęcia robić, nie? Aha, dobra, strona internetowa, samochód na sprzedaż. Moje samochody. Honda Civic, widziałeś to? Dobra, bierzemy. Możesz dodać zdjęcie klikając lewym przyciskiem myszki. Tutaj możesz wprowadzić cenę samochodu. Cena kupna 4,9, ale jak ja mam zrobić zdjęcie? Bo ja muszę zdjęcia jeszcze porobić, nie? Czekajcie, wyjdźmy sobie może stąd. Jak się tu robi zdjęcia? Halo? Ja chyba aparatu nie mam. Muszę dopiero ten aparat kupić. Strona, samochód na sprzedaż, cyk, Honda Civic. I sprzedajemy ją za... Ponieważ jest to samouczek, możesz go sprzedać za ograniczoną cenę. Następnie może... A czemu samouczek, ty? Fantastycznie! Twój pierwszy samochód jest na sprzedaż. Klienci sprawdzą stan samochodu, czy jest uszkodzony, czy cena jest dobra i jakie posiada dodatki. Aby dokonać sprzedaży, klient będzie musiał być zadowolony. O, już! Oto pierwszy klient. Halo? Czas sprzedać swój pierwszy samochód. Dwóch już przyszło, ty, pa! Siema. Możesz odblokować umiejętność targowania się. Zaufaj mi, nie chcesz przegapić, a cena tylko 0. Ten samochód jest taki jak twój styl. Czy muszę pomyśleć... No jak sprzedaj? No jak zero? Halo? Jak zero? A ty za ile chcesz to go kupić? Zero. Sprzedaj. Sprzedałem. Za zero. Ja musiałem go tam chyba... To był wspaniały dzień. Czas odpocząć i przygotować się na jutro. Twój obecny dom to przyczepa kempingowa. Jest to tymczasowe coś tam. Ja ten samochód sprzedałem za darmo? Gdzie jest mój dom? Karawana. To jest tymczasowe miejsce spoczynku. Przyjechał Solaris. Tylko czemu ja ten samochód sprzedałem za zero? Ja tam nie potrafiłem nigdzie nic wcisnąć. Spać. Wynik. <laughs> Sprzedałem go za zero, naprawdę? No ale pisali, że to jest samouczek, no. Mam 2535 kasy, ale fajna A trójka, ty patego. A ty co tutaj robisz? Siema. Czarny rynek. Telefon za 1500. Dobra, wypad na razie. Ty, a ten co tutaj robi? Wypadł mi stąd. Bezdomny. Daj pieniądze, wynajmować. Co tydzień 500, co? Ja nie mogę, ty. Ale to przecież ja mam zero kasy. Co ja mam teraz kupić? Znaczy 2,5. Co ja kupię za 2,5? Jak ja się pozbyłem pieniędzy teraz, ty? Za ile ty chcesz sprzedać ten samochód? 3983. Ja mam tylko 2,5. Co ja mogę kupić za 2,5 koła? To na pewno kupię za 2,5 koła, patrz. 4. Ja nic nie kupię za 2,5 koła. Ja chyba muszę iść po kredyt do banku, ty. Tu jest bank, patrz. Nasze urządzenia po spotkaniu się z kupcami. Wartość gotówkowa, co? 5000. To tygodniowa płatność. Dobra, aplikuj. Aplikujemy. Dobra, zatwierdzony. Mamy kredyt. Bo przecież sprzedaje się samochód za darmo. I teraz możemy jechać coś kupić. Ja ten samochód kupię, bo ten wygląda spoko. Dobra, cześć. 3983, jeszcze targować się nie można, nie?
Dobra, kup. Ten samochód ułatwi twoje życie, bla, bla, bla. Moi drodzy, kupiliśmy jakąś Skodę. Bardzo starszą. Taką fajną. Co się tam dzieje? Odpalamy to badziewie. Chyba działa wszystko, nie? Ja. Yeah, co tu za targ jest? Patrz tego, rynek samochodów. Co tu za targ jest? Halo, proszę pana, co tutaj się dziejesz? Jaka beta tu stoi? Ile on za to chce? Nitro, jak się masz, bracie? 28 tysięcy, na pewno nie. Ty patrz tego, Golf GTI. A tu ten chłop, co mi sprzedał auto. 30 czy 440, nie no, bez przesady. Tu jakaś też Honda stoi. Tutaj A3. Tutaj Golf G... Patrz tego. To jest jedno z moich automarzeń, to będzie bardzo drogie. 24. Nie aż takie drogie, ale mega wygląda, nie? Pa tą becie. Siema. Ale ona smutna, że sprzedaje samochód. A ty? Z tobą się gadać nie da, z tobą się gadać nie da, samolot leci. Ty jakiegoś Dodge Rama chcesz sprzedać, tu BMW, tu jakiś Pa tego. Ja nie mogę. A tu patrz! Deluxe Cars. Co to? To jest McLaren. Przecież to jest McLaren. Spójrz na samochód. I co się stało? Aha, tutaj będzie jakiś super... Aha, dodaj do listy życzeń. Dobra, ja to muszę zrobić jeszcze raz. Podjedźmy tutaj, wyjdźmy z samochodu. Samochód zaparkowany, umyty, nie trzeba go umyć, także jest spoko. Pójdziemy sobie teraz tutaj, jedziemy do domu, bo ja muszę kupić, wiecie co ja muszę kupić? Ja muszę kupić telefon, żeby robić zdjęcia. No przecież najlepiej wrzucić zdjęcia też do internetu, prawda? Gdzie jest ten chłop? Ten chłop gdzieś tutaj stoi, on mi chciał tam sprzedać telefon. No siema, 12:43, czarny rynek, dobra. Kupimy telefon, posiadane i co ja mogę teraz z tym robić, z tym telefonem? Bo ja tutaj nie mam takiego menu, że mogę zrobić luksusowy samochód. No dobra, to ja wiem. Że ja mogę wieżak, że ja mogę sobie wyciągnąć te... A tu są umiejętności, czekaj, na I. Co to jest? Gąbka, możesz wyczyścić swój samochód za pomocą gąbki. Albo rozpocznij targowanie się, odblokuj, no i wszystko. Widzicie? Doświadczenie 1 z 50. Dobra, tu jest git. Ale gdzie ja mogę wyciągnąć mój Co to jest w ogóle? M. B. Kaloryfer. Tarcza hamulcowa. Po co mi to wszystko potrzebne? Aha, na tabulator mamy tablet. Używaj tabletu do codziennych zadań. O jest, widzisz, kamera. Strona, patrz, kamera. Możemy zrobić zdjęcia, umieścić od razu tutaj. No i to dobrze, że kupiłem coś takiego. No przecież to jest to, co Tygryski lubią najbardziej. Wracamy do siebie, do biura. Open jest, także spoko. I teraz tak, tablet, cyk. Kamera, patrz to. Cyk. A czemu takie małe? Zapisz. Idziemy teraz tutaj z tej strony zrobić. Tu jest przepiękne zdjęcie, no zobacz. Tablet, kamera, patrz. Czemu takie małe? O co chodzi z tymi... Aha, bo tu jest ramka. Jaki ja jestem głupi, nie? A bo ta gra jest taka głupia. Dobra, niech będzie, że ja to tutaj po prostu wstawię. Samochód na sprzedaż, cyk. Aha, bo tu się wpisuje kwotę, zdjęcia. Cyk. Cyk.
Kwota 5 koła. 5800. Wystaw na sprzedaż. Peugeot to jest w ogóle 504 Classic. No i co, przyjdzie ktoś czy nie przyjdzie? Halo, otwórz biuro. No ale to jest otwarte czy zamknięte teraz? No o co chodzi? Otwórz biuro. Teraz jest otwarte, ja dobra, jest na zielono. Czy ktoś jest zainteresowany tym samochodem? Strona internetowa. On ma przejechany milion! I manual, ty. Idzie ktoś, czekaj. Dzień dobry. Witam, witam. Do sprzedania Peugeot 504 Classic, Big Sale. Proszę, proszę, zapraszam. Patrz pan, jaki ładny, umyty. Tutaj ładne tarcze hamulcowe i tak dalej. Czy ja mogę z panem porozmawiać? Dzień dobry. Cześć kolego, mój samochód ma coś tam. To cena mnie niepokoi, daj mi minutę. Czy mogę zapłacić 5, 3, 7, 8? Oczywiście. I tak swoje zarobiłem. Dziękuję bardzo. No i co? Mamy 7, 3, 70. Jak ja jestem głupi, że ja sprzedałem to auto za darmo. Ale to tu był taki samouczek, no co ci mogę powiedzieć ty? Dobra, jedziemy do sąsiedztwa, może kupimy jeszcze jeden samochód i go sprzedamy, bo mamy teraz ile? 7 coś tam. Patrz, tu jest jakiś truck do sprzedania, tam jest jakiś brudas. Bierzemy teraz takiego traka, siema. Cześć, hej brachu, 6485, targuj się. Oferta 5990. Oferta. Myślę, przepraszam, ta cena nie jest dla ciebie odpowiednia. Targuj się, no to zrobimy 6100. Oferta. Myślę, już ustaliłem cenę tego samochodu na rozsądnym poziomie, więc nie chcę się negocjować. No to kupimy taki. Upewniłem się, że On mi chyba coś tam głupiego powiedział jeszcze na temat tego samochodu. Nebraska. Czaisz jakiś samochód? Dobra, wejdźmy do tego. Ja tu nic nie widzę teraz, ty. Auto nie działa. Nie no, działa, żartowałem tylko. Ty, to jest normalny samochód na paczki, nie? A migacze działają, chyba działają, bo nawet nie potrafię zobaczyć. Dobra, dawaj po tym bezdomnym. Nic mu się nie stało. Więc wjeżdżamy tutaj na parking. Cyk, proszę bardzo, wysiadamy i robimy zdjęcie naszym kochanym tabletem, ty, dawaj. Kamera, normalne, cyk. Czemu takie zdjęcia to robi? Ja tego nie rozumiem. Strona internetowa, samochód na sprzedaż, za ile go kupiłem? 6485, dobra. Dodamy jeszcze to i ja chcę sprzedać je za 8,5, normalnie. Wystaw na sprzedaż i czekamy, aż ktoś przyjdzie, jakiś chłop to kupić. A ciebie co, mogę wynająć, czy co? Bezdomny, daj pieniądze, daj pieniądze. Ile mu dajemy? Po 9 chyba, nie? Ja, 9 dolarów mu dajemy. Mi się wydaje, że tego samochodu nikt nie kupi, nie? No, kto by pomyślał kupić taki samochód? Jak za chwilę ktoś tutaj przyjdzie i kupi ten samochód, to ja mu będę bił brawo, nie? Naprawdę. O, patrz, idzie, widzisz? Już idzie. Dzień dobry! To jest idealny samochód dla pani. Do Amazona, na paczki. Co tu jest w ogóle? Jakieś niebieskie, pomalowane, pomalowany, uszkodzony. Ta cena jest dla mnie za wysoka. Czy możesz ją obniżyć do 7-8 tysięcy? Ile ja kupiłem? Cena kupna. Pff, proszę cię. No oczywiście, że mogę. 1500 zarabiam. No i wszystko. Dziękuję i się pozbyłem kolejnego badziewia. I teraz tak, która jest godzina w ogóle? 7:22. Więc ja mogę sobie wrócić I znowu coś kupić fajnego. Czekaj, do sąsiedztwa pojedziemy. Ja muszę szybko te cztery koła odrobić, nie? Co ja beznadziejnie kupiłem. Znaczy sprzedałem za zero. Siema, witam. Rozmawiać. 88 tysięcy, automatyczna, obecny kolor, zestaw wyścigowy ESP. Targuj się na 3,5. Co powiesz na 3,5? Myślę. Spodziewałem się wyższej oferty. No to, a ile chciałaś? 4600. No to nie. Wynik 2,860 na plusie, widzisz? Już prawie odrobiliśmy tą stratę, którą beznadziejnie zrobiliśmy. Gdzie ja jestem? Halo. Aukcja jest dziś otwarta. Biuro jest otwarte o 12 PM. A gdzie są te aukcje w ogóle? Aukcja. Centrum, port, plaża, aukcja samochodów, tu jest. Automatyczne strojenie, obszar mycia, stacja benzynowa, złomowisko, przeciągnij, wyścig, prom. Rynek samochodowy, nowy Dobra, ja jadę tutaj na plażę. A tu jest aukcja, patrz, codzienny bilet 300. Ja się go boję. Kup codzienny bilet, samochody do wyboru. Mieszany, mieszany. Nazwij samochód, dołącz do aukcji, wystaw auto na aukcję, wystaw samochód na aukcję. No nie! Ja tu muszę chyba poczekać, nie? Patrz. Auction Car Ratio, Dodge River, Nissan GR3 i Mazda X7, ty. Siedzieć. Kup codzienny bilet, aby usiąść. Jak się kupuje bilet? U ciebie? Kup codzienny bilet. Dąż do aukcji. Kup codzienny bilet. Dobra. Kupiłeś codzienny bilet, ale to dopiero o 12 będzie, nie? Nie no, na serio? 4 minuty? Dobra, zaczyna się! Patrzcie, BMW! Po ile? Wartość początkowa, aktualna wartość. Ja daję, nie mam pieniędzy, mam 8,5 koła, nie? Dolorita, kupuję, ty. Kupuję, 15 977, Anna Diana, ty. 16 500, Ola! Ewej, Brigita! Brigita kupiła, teraz Audi A3, zobaczcie! O, ja to kupuję! 120! Dawaj, ja kupuję Audi A3. Dobra, jest, let's go! Ichi Kazangan, teraz ja, jeszcze raz! 6,5! 6,5! 120 dodaję, nie! No co jest grane, ty, halo? Ja też, ja też! 7700? 7900! Więcej nie daję, dobra, daję! 8100! 8300, nie mam kasy, no kurde, i Audi A3 poszło, nie? Ja nie mogę, ty! Dobra, kolejna beta. 15, nie mam tyle pieniędzy, nie? Nie mam tyle pieniędzy w ogóle. Paliwo, patrz, co tu? Aha, bo tu są te, kolor fabryczny, obecny kolor. Nikt tego nie chce kupić, nie? Paliwo, brudny 0, pomalowany 0, uszkodzone 0%. A skąd wiesz? Bo chyba ci o tym powiedzieli, nie? Dobra. Pomalowany, oryginalny, uszkodzony. Dobra, jest git, oni się tam walczą, nie? Ja w ogóle mam nadzieję, że teraz się pojawi, patrzcie, Audi A3 znowu po raz kolejny. Zondra, ty on jest jeszcze lepszy niż ten, ty. Dlaczego? Bo ma żółte blachy, a nie polskie, czy co? Ten też ma żółte blachy i poszedł za 8,5. Patrz, prawie bym kupił. A to co? 120 tysięcy. Chevrolet Chevelle S. Tego nikt nie chce kupić chyba, patrz. Ja Noa kupuję. Aurora, pa jak jedzie. Kirsty, Beta, Mahalia, Darcy, Christel, Eliside, Louise, Jonis. A Ola nie kupuje? Daloris. Ja nic nie kupiłem, nie? Dobra, ja stąd wychodzę. Nie da się wyjść, muszę poczekać, ty. Ja tu klikam, nic się nie dzieje w ogóle. ABS ma. Brawo! Brawo, nic mi się nie udało kupić. Brawo, dziękuję, gratuluję.